Siema, siema, tutaj Torii, właśnie w tym momencie, jak nagrywam ten odcinek, wyszła kolejna nowość w Brawl Stars. Dzisiaj mieliśmy już nowy kod QR, a w tym momencie wyszły zmiany na stronce Brawl Event i mamy tu do zdobycia dużo nowych prezentów w nowym systemie. Jest to coś, czego jeszcze nie było i zaraz wam wytłumaczę, o co z tym chodzi. Mam też kilka innych ciekawych newsików, więc oglądajcie ten drugi już dzisiaj odcinek do końca, na pewno nie pożałujecie. Jednak na początku tego odcineczka umawiamy się tak. Wy teraz zostawiacie łapę w górę pod tym filmem, a ja o 19:00 jeszcze dzisiaj robię wam live'ika, gdzie otwieramy wszystkie sushi, które tutaj na mnie czekają do odebrania, czyli 15. A jeszcze trochę zagram biletów, więc może nawet 16 sushi dzisiaj na live'ie będzie. Więc jak chcecie taki wielki opening dzisiaj o 19:00, to koniecznie lajkujcie. No i oprócz tego tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcinku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował, z góry dziękuję. Odcineczek ten zaczynamy sobie od wbicia na oficjalny profil na Twitterze Supercella, czyli firmy, która stworzyła m.in. Brawl Stars, ponieważ dzisiaj są 15 urodziny właśnie Supercella, czyli tej firmy, nie? No to możemy złożyć im jakieś życzonka, widzowie. Ja tam życzę Supercellowi, żeby utrzymali Brawl Stars na długo, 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 żeby ta gierka zawsze była na topie, ale kolejnym moim życzeniem jest to, żeby stworzyli jakąś nową, fajną gierkę, która wybije się jeszcze bardziej niż Brawl Stars i będzie od niej jeszcze lepsza. Więc tego życzymy Supercellowi i patrzcie, oni z tej okazji wrzucili taką specjalną grafikę, gdzie napis 15 skrywa jakieś legendarne postacie z ich gier. No i tutaj widzimy postacie chyba nie z Brawl Stars na razie, z Clash of Clans, z Clash Royale i tym podobne. To jest w ogóle jakaś dziwna grafika, co to za gierka? Nie wiem, ale dobra, no tak są tutaj, jeśli chodzi o te grafiki, jakieś gobliny, ale na piątce chyba są jacyś zadymiarze ukryci. Musimy dokładnie patrzeć. Tak, Poco się tutaj schował, widzicie? Jest Poco tu schowany. Mamy, o, Melodii. Melodii cały czas twórcy dają ostatnimi czasy. Jest Frank, jest El Primo, nawet tutaj Shelka, Colonel Ruffs, tylko to chyba ze Squad Busters akurat było. Tutaj to ja nie wiem, co to jest. Ale Spike'a nawet tu skryli, patrzcie, widzicie, jest Spajeczek, dobra. No i tu jakieś kolejne obrazki, naprawdę jest tego dużo, ale akcent Brawl Starsowy, jak widzicie, też najbardziej jest, no i można go znaleźć. O, nawet tutaj mamy Bibi i Nitę, z tego co widzę. Napiszcie koniecznie jakieś swoje życzonka dla Supercella, dla tej firmy, zobaczymy, co wy im życzycie. Dzisiaj, jak wiecie, wyszedł trzeci nowy kodzik QR i ziomek, jakim jest TrueWolf, zebrał w ogóle wszystkie kody, które działają na stronce Supercell Store, które możecie wpisać, żebyście odebrali sobie nagrody. Jak jeszcze nie odebraliście tej ikonki Sakury Spike'a, to wpiszcie sobie kodzik Sakura Spike wykrzyknik na stronie Supercell Store. Jeśli jeszcze nie odebraliście tej tutaj, takiego sprayka z sushi, to wpiszcie sobie kodzik It's Sushi Time. A jeśli jeszcze nie odebraliście tej dzisiejszej nowej, no to wpiszcie sobie kodzik Boba Party przez 4Y na końcu. Wszystkie te kody oczywiście możecie wpisywać na oficjalnym sklepie Supercella internetowym. Gdy zjedziecie sobie na jego sam dół, to macie tutaj, poczekajcie, o, taką zakładkę wykorzystaj kod sklepu, no i tutaj go sobie wpisujecie i możecie odbierać darmowe nagrody. Ale spokojnie, najmocniejszy temat tego odcinka dopiero przed nami, więc oglądajcie do końca, bo twórcy wprowadzili nową, wielką zmianę na pewnej stronce z darmowymi prezentami. I zanim sobie właśnie do tego temaciku przejdę, to wbijamy na Brawla, no i wbijamy w rankedy, bo dzisiaj był nowy sezon rankedów, jak wiecie, i tak się składa, że w tym sezonie rankedzików zostały wyróżnione znowu inne postacie.
jako postacie, które są tą comiesięczną trójką zadymiarzy ulepszonych na maksa w rankedach. A swoją drogą karnet Pro kończy się za 2 miesiące i 3 dni, więc no to jeszcze trochę zleci, zobaczycie i będziemy mieli za niedługo nowy karnet Pro. Ciekawe, jaki będzie tam skinek. Ja na razie w ogóle jestem na 9. ulepszeniu, jeśli chodzi o tego Colta, czekam, aż wbije kolejne. No ale dobra, wbijamy sobie na oficjalny profil Brawl Esports na Twitterze, bo tutaj się dzieje. Minutę temu, jak to nagrywam o 16:00, twórcy Brawl Stars wrzucili nowy post. I uwaga, słuchajcie tego. Stronka Brawl Event jest oficjalnie odnowiona i nieograniczona. Dokonywanie przewidywań, interakcji będą teraz bezpośrednio przyczyniać się do rozwoju twojego Pro Passa, czyli każde obstawianie meczy esportowych, które możemy robić za darmo, będzie nam też dawało dalej nagrody, tak jak to było zawsze, ale tym razem będzie to połączone z karnetem Pro naszym. I dzięki temu będziemy mogli bezproblemowo wbijać nasz karnet Pro, bez limitu punktów lojalnościowych, które możesz zdobyć. Więc można ich zdobyć nieskończoność za obstawianie, jeśli wszystko trafimy. Im więcej trafimy, tym więcej punktów zdobędziemy i tym bardziej nasz karnet się wbije. Można odblokować gemy, skina do Colta, a nawet legendarne star dropy już poprzez obstawianie zbliżającego się Brawl Cupa, który będzie od 22 do... Nie, czekajcie, od 23 do 25 maja, sorry, pomyliłem dni. 23 startujemy, razem z Weni będziemy wam komentować i patrzcie, jakie kozackie prezenty darmowe. No naprawdę się dzieje. I teraz właśnie wbijmy sobie na tą stronkę i patrzcie, jak to wygląda. Mamy tutaj normalnie na tej stronce Brawl Event pokazane, jak się zalogujemy przez Supercell ID, nasz level karnetu Pro. Ja mam 76 aktualnie i pokazuje mi, że muszę zdobyć jeszcze 100 punktów expa, żeby mieć 77. Klikamy sobie otwórz i co się wtedy dzieje? Otwiera nam się normalnie karnet tutaj, co jest grane. I możemy zdobywać punkty, żeby odbierać sobie kolejne dodatkowe nagrody w tym karnecie. Ej, naprawdę nieźle, mi już niedużo do końca zostało swoją drogą. Obstawiać będzie można dopiero za jakiś czas, gdy będzie bliżej do tego turnieju, aczkolwiek no zmianek to jest naprawdę dużo. No i tym bardziej widzicie, że warto teraz będzie typować ten turniej, który się zbliża, bo nagrody w nim są mocne. Tu mamy wszystko pokazane, co możemy obstawiać. Przewidywać będzie można 23 maja około godzinki 16 dopiero, więc jeszcze parę dni do tego czasu zostało. Będzie dzień pierwszy, drugi i trzeci. I wszystkie te 3 dni trzeba obstawić, żeby dostać jak najwięcej punktów się da, bo nie ma limitu tych punktów. Tak samo później będzie można czerwcowe finały miesięczne też obstawiać i to każdego regionu, nie tylko naszego europejskiego, ale każdego. Im więcej punktów zdobędziemy, tym więcej punktów nagrodowych dostaniemy. Twórcy Brawl Stars na swoim oficjalnym Twitterze opublikowali już też mapki, które będą dostępne właśnie podczas tego turnieju Brawl Cup. Więc to jest bardzo ważne. Pokażę wam teraz, na jakich mapach proplayerzy będą grali. Będzie kilka trybów. Na Gem Grabie mamy, jak widzicie tutaj, Hard Rock Mine, Double Swoosh i Last Stop. Tu macie kolejne tryby, zresztą po emotkach możecie zobaczyć, co to są za tryby, co nie. Mamy Haste'a, mamy Brawl Balla, mamy Bounty, nawet jest Knockout z tego, co widzę. No i jeszcze oczywiście pominąłem gorącą strefę, więc ogólnie dużo, dużo tego wszystkiego. Ciekawe, jak proplayerzy na tym turnieju właśnie sobie poradzą. Następnie wbiłem na moje specjalne konto deweloperskie i tutaj mam dostęp do wielu skinów, które jeszcze nie wbiły do gry. I chodzi mi o skina Clancy Cage'u. Dlaczego wam go pokazuję? Jest w nim jedna dziwna rzecz, którą muszę wam powiedzieć. Mianowicie, no, jak widzimy na jego oczy, jak patrzymy, to nie ma tam w ogóle źrenic, ale zjedziemy troszkę niżej i są potrójne oczy ze źrenicami na jego brzuchu, co już jest dziwne. Ale jeszcze dziwniejszy jest sposób, w którym twórcy go zaprezentowali na Brawl Talku. Posłuchajcie teraz uważnie.
Na Brawl Talku w pewnym momencie było pokazane tylko takie krótkie nagranie z tym skinem, gdzie on stoi na całym ekranie, ale nie było podane jego nazwy, nie było pokazane, jak twórcy Brawl Stars nim grają i go testują, a wszystkie inne skiny, dosłownie wszystkie inne nowe skiny miały to nagranie, miały też podaną nazwę. No a ten skinek nie, on był tylko w pewnym urywku Brawl Talka pokazany, więc czemu twórcy tak troszkę chcieli go jakby ukryć i zwrócić na niego uwagę w inny sposób? To mnie ciekawi, może coś szykują mocnego z tym skinkiem, może on być jakoś do zdobycia za darmo, nie wiem, ale no myślę, że to nie jest przypadek, że twórcy go tak właśnie inaczej zaprezentowali niż każdego innego skina. Miejmy z tyłu głowy też to, że jest to tak naprawdę pierwszy skinek od wyjścia Clancy'ego, no bo on dostał jedynie tego skinka w przedwczesnym dostępie za 29 gemów, a później od długiego czasu w ogóle Clancy nie miał żadnego skina i w końcu go twórcy dali. Jest on rzadkości super rzadkiej, czyli rzadkości, którą twórcy nam najczęściej rozdają za darmo. Wszystko powoli zaczyna się składać, ale to jest jeszcze taka daleka, odległa teoria, więc nie bierzcie tego na serio, że na pewno tak będzie. Zostawiłem tu na koniec jeszcze jeden ciekawy temat. Pamiętajcie, że jak wchodzimy sobie w topkę, no to możemy sprawdzać, ile najwięcej ktoś miał pucharków wszechczasów. Czyli jest to Hyra, który miał ponad 200 tysięcy i było to sezon temu. Ale w bieżącym sezonie mówiłem wam jakiś czas temu, że jest gość o niku Radan, który chce go przebić. I ten gość już ma 141 tysięcy pucharków, a jednak troszkę czasu jeszcze ten sezon będzie trwał. I chyba sam Hyra zaczął się bać, że Radan go wyprzedzi. W jednym z najnowszych odcinków na kanale Hyry możemy zobaczyć filmik, gdzie Hyra zadał pytanie, czy ten gość wyprzedzi jego rekord 200 tysięcy pucharków i właśnie nagrał odcinek o Radanie. Więc sam Hyra już się tym interesuje i chyba zaczął się lekko bać. Jak myślicie, czy według was Radan jest w stanie go wyprzedzić i pobić nowy rekord w tym sezonie? Mi się jakoś nie chce wierzyć mimo wszystko, jeszcze w dalszym ciągu dużo mu brakuje. No ale zobaczymy, nie skreślajmy go. A w tym odcinku to na tyle, widzimy się dzisiaj na live'ie. Piona!